Naszych stokach by mieć hajsu jak najwięcej, ale więcej na ten temat już nie będę mówił. Lepiej wspomnieć o tych ludziach, którzy mają swe zasługi. Temat drugi to ciągłe obiecywanie. Im bliżej wyborów wzrasta tu okłamywanie, co się staje gdy dochodzi do tragedii. Trzy dni media krzyczą zamiast pomóc ludziom biednym, którzy po dramacie nie mają schronienia. A na ustach prezydenta pojawia się wielka ściema i nie tędy droga. Więcej czynów i mniej polityki, dzięki czemu w górę będą szły polskie statystyki.
Biało wśród czarnych braci, wśród czerwonych żon, to właśnie on, wielki eunuch bo gdy był zniewolony, się ku chwale, zostawił wszystko w tyle, nie od razu za lat parę. I gdy widział swoje szanse, to próbował z nich odlecieć. Ale skąd mógł to wiedzieć, że ma na palcu obręcz, która śledzi jego ruchy? Zrobiły mu to wrony, czerwone te komuchy, na murach rzuty, sprzeciwu wobec władzy, solidarne ptaki.
Milczą, bo boją się stracić wszystko. Chcą spokojną przyszłość, lecz stracą ją, bo milczą. Słyszę serce wolności, myślę, gdzie zryw tej ojczyzny pokolenia przyszłe. Gdzie jesteście bracia, siostry, gdzie wiara, godność sobie poszły? Słyszę serce wolności, myślę, gdzie zryw tej ojczyzny pokolenia przyszłe. Gdzie jesteście bracia, siostry, gdzie wiara, godność sobie poszły? Za oknem cisza, już nie słyszę krzyków wycia syren. Spokojnie kładę się i nie muszę się bać o życie. Mam wielki dystans do stanów, gdy jest dobrze. Zahartowany bólem serca, sam naprzód ciągle. Zamykam dziś wszystkie drogi do mych uczuć. Nie chcę tu więcej ignorantów, głupców. Idziemy źli w poszukiwaniu kruszców. Jak cię widzą, tak cię piszą, idziesz z nimi albo prosto już. My dalej sami powyklinani przez system. Damy im tyle, ile mamy, czyli nic, wiesz. Duszy nam nie zabiorą, choćby strzelali w plecy, bo tak naprawdę wiedzą bardziej nieco prócz pieniędzy. Wielka Polsko, ojczyzno ma kochana, jak uczy historia, byłaś często rozbierana, napadana ze wszystkich czterech stron. I wtedy hasło Polaku polski broń, w swoim ręku broń trzymali małolaci, wpatrzeni w kolegów, ojców swoich braci, wielu życie traci, broni swoje imię, bo Polska nie zginie, póki my żyjemy.
Krew swoją przelejemy, gdy znowu będzie trzeba, bo zjednoczymy się, gdy tylko jest potrzeba, lecz przywódcy nam trzeba, co połączy nas na zawsze, byś była wielka Polsko, za siebie teraz patrzę i widzę wspaniałych mężów stanu, ale też takich, co sprzedali cię za szmalu i razem z ruskimi układali się pomału, gadali z Niemcami, bo tak było im na rękę, lecz byli też powstańcy, co walczyli za syrenkę, walczyli o wolność, co się tobie należała, za wszystkie te lata, kiedy byłaś rozdzierana. Polska ocalała po wspaniałych tych zwycięstwa, bo choć mało było szmalu, to męstwa narodu wszystkich klęska.
Siema, siema. Nagrywam wam materiał.
Kolejny rozdział Polski na mapę życie wcielić. Honor ojczyzna, to moja opowieść o kraju
Że dzisiaj będzie ciekawy materiał na internecie.
nieobiecanej, wciąż niedocenianej. Chociaż we krwi mamy dumę, wiemy, kim jesteśmy. Dla ojczyzny mej szacunek. Żyjemy pośród ludzi, którzy widzieli represje, skutecznie zwalczana opozycja, uległość Rosji i strach przed niemieckim wrogiem.
A co słychać u was?
Młodzi ludzie z karabinem stają ciągą na ich drodze i nieważna jest przewaga. Jeden drugiemu pomaga, chęć wolności jest tu większa. Twarz Polaków blada, pokazali, co to walka o swoją ojczyznę, honor, wiara, męstwo i nadzieja przeciw polityce. Wielka Polsko, tak cię widzę. Dumny biały orle w godle. Wiem, to twoja przyszłość, przebieg dla nas siostrze naszym historii karty zapisane złotym piórem, bo chociaż byłaś słabsza, każdy stał za tobą murem.
A wiecie co? Jestem aktualnie przed Urzędem Miasta. Nie będę wam pokazywał tego na live'ie, bo to nagrywam wszystko. Ale opiszę wam. A jestem przed Urzędem Miasta, wiecie? No i nagrywam właśnie, jak ludzi przyjmują przed urzędem, nie? Że wychodzi jakaś pani pod drzwi i ludzie stoją na mrozie i tam czekają aż ten. Są dwa stanowiska. Są drzwi, do których pani wychodzi do drzwi. Jest też okno takie za kratami, które się otwiera i tam się podaje dokumenty. I pani wystawia rękę przez kraty i obsługuje interesantów. I właśnie teraz w tym momencie nagrywam właśnie to, w jaki sposób tutaj Urząd Miasta obsługuje klientów. No i, znaczy mieszkańców, jakich klientów? Mieszkańców, czyli każdy z nas może być w ten sposób obsłużony.
Że myślę, że to warto takie... No i w ogóle następuje tu jakaś taka dziwna sytuacja, że jedni interesanci mogą wejść do środka, a inni są przyjmowani na zewnątrz. Nie wiem, od czego to zależy. Nie będę tam wychodził do nich, ani się dopytywał. Ale zobaczycie wszystko na filmiku. Bo nie wiedzieć czemu właśnie są... Widziałem ludzi, którzy normalnie otworzyli sobie drzwi i weszli do środka. Ale też jest dużo takich sytuacji, że ludzie czekają na zewnątrz i są obsługiwani przez drzwi albo przez takie okienko za kratami. Także ciężko stwierdzić, na czym polega ten system, bo jedni mają prawo wejść do środka, a inni nie mają prawa wejść do środka. Dobra, już to będzie krótki filmik.